Warszawa mówi teraz tylko o wydarzeniach, które miały miejsce niedawno na ulicach naszej stolicy. Organizacje skrajnie prawicowe przeprowadziły manifestację, którą próbowali zablokować obywatele R P. W pewnym momencie policja rozpędziła kontrmanifestację. Warszawa cały czas żyje wydarzeniami, które miały miejsce w okolicach ulicy Racławickiej. To właśnie tam rozpoczęła się manifestacja organizacji skrajnie prawicowych, takich jak Młodzież Wszechpolska. Oczywiście takie wydarzenie nie mogło pozostać niezauważone przez przeciwników takich ugrupowań. Mowa rzecz jasna o obywatelach R P, którzy postanowili zablokować ulicę własnymi ciałami i uniemożliwić przejście Marszu Żołnierzy Wyklętych. Na miejscu cały czas była obecna policja, która zabezpieczała przejście dla marszu. W końcu musiało dojść do konfrontacji. Warszawa, policja rozpędziła obywateli R P. Żołnierze wyklęci od wielu lat pozostają bardzo kontrowersyjnym tematem. Dla jednych są prawdziwymi bohaterami narodowymi, ale inni wskazują na zbrodnie, których mieli dokonywać. Przez to wszelkie uroczystości z tym związane wywołują całą masę emocji. Tym razem organizacje prawicowe, chcąc uczcić pamięć żołnierzy wyklętych, zorganizowali specjalny marsz. Na relacjach, które można znaleźć w internecie, słychać okrzyki, wynoszące na piedestały takie osoby jak Romuald Rajs Bury, i to właśnie takim apelom sprzeciwiają się obywatele R P. Na wydarzeniu zorganizowanym przez grupę Wprost można przeczytać o zbrodniach, których Bury się dopuścił. Jednocześnie obywatele zaznaczają, że osoby takie jak Witold Pilecki są prawdziwymi bohaterami w przeciwieństwie do Rajsa.
Jednak problem w tym, że Marsz Żołnierzy Wyklętych został legalnie zarejestrowany, przez co nikt nie może go zatrzymać. Jednak mimo wszystko zdecydowano się na przeprowadzenie kontrmanifestacji. Obywatele R P wraz ze swoimi transparentami oraz białymi różami zablokowali ulicę, którą miał przejść marsz. Na czele kolumny obecna była policja, która początkowo poprzez komunikaty starała się rozgonić osoby blokujące ulicę. Niestety nie obyło się bez użycia siły oraz środków przymusu bezpośredniego. Obywatele R P zostali otoczeni przez funkcjonariuszy, a następnie usunięci z drogi marszu. Wiele osób jest oburzonych zachowaniem policjantów i według nich służby powinny interweniować, ale względem uczestników marszu.